To moje ulubione ćwiczenia na napięty kark i szyję. Roluj barkami w tył i do przodu. 4-5 razy w każdą stronę. Na wdechu unoś barki, na wydechu zrzucaj je w dół. Też powtórz 4-5 razy. Skręć głowę w stronę jednego barku, przytrzymaj na kilka oddechów. Odchyl głowę lekko do tyłu, unosząc brodę i też przytrzymaj na kilka oddechów. Powtórz to na obie strony. Przechyl ucho do barku. Możesz położyć dłoń na głowie, tak by jej ciężarem zwiększyć rozciąganie szyi. Pochyl głowę do przodu. Jeżeli dłoń Ci pomaga, trzymaj ją tam, możesz to robić też bez dłoni na głowie. Wyciągnij ręce do boków, skrzyżuj, ugnij w łokciach i spleć wnętrza dłoni. Oddychaj w przestrzeń między barkami, między łopatkami. Możesz z wdechem odchylać się do tyłu, z wydechem zaokrąglać plecy, ciągnąc łokcie do pępka. Powtórz 3-5 razy. Spleć dłonie w koszyczek i połóż je z tyłu głowy. Pochyl brodę do mostka i puść luźno łokcie. Oddychaj przez kilka chwil, rozciągając kark, po czym unieś głowę, oprzyj ją na dłoniach, unosząc serce do góry. Dziękuję Ci bardzo.